W czerwonej sukience.
Lana Del Rey, spokój. Polska. Mamy ulepszenia gangu. Odblokuj pierwszy poziom ulepszenia bomby galwanicznej. Od, odwiedź menu tworzenia przedmiotu, aby wykorzystać nowy schemat. Pozyskaj, ulepsz. Yeah, szalona nauka. Mamy wszystkie ulepszenia gangu. Ulepszenia gangu, wszystkie pozyskane ulepszenia. Hmm. A, bo jestem to. No tak. E, e, ulepszenia. Chciałem jeszcze ulepszyć. Ojej, zaraz mi kasy zabraknie. Uuu. Trzeba by znowu farmienie zrobić. Już i wyposaż. Ulepszenie to no. Można dwu, podwójne ulepszenie. Dzięki, papa. Pa. No, przy telewizorze niestety. <clears throat> Mamy stwórz. Bomba galwaniczna, ulepszenie drugie. I ulepsz skuteczność le lekarstwa. Jeszcze noże do życzenia, ulepszenie trzecie. No i wszystkie zrobione. Torba na bomby. Konorze ulepszenie. Wątek fabularny trzeba przejść. Dzięki, pap. O. <laughs> Jest stwórz. Dzięki, papa.